W Czarnej Wodzie na początku sierpnia odbyły się mistrzostwa w grillowaniu na Kociewiu. Prawie 1000 osób wzięło udział w tej imprezie, by spróbować przysmaków z rusztu. Atrakcji dla najmłodszych i tych starszych nie brakowało, o czym świadczą tłumy przybyłych gości.
Festyn mamy już po raz czwarty w Czarnej Wodzie. Festyn związany z grillowaniem, ale grillowanie to nie wszystko. Mamy tutaj możliwość zapoznania się z kulturą kociewską i to jest ten istotny element. Każdy, myślę, że znajdzie tutaj coś dla siebie.
W czwartkowych mistrzostwach grillowania na Kociewiu wzięło udział 10 dwuosobowych drużyn. Wszystko odbyło się pod czujnymi oczami i podniebieniami jurorów.
Oprócz smaku oceniałyśmy także wygląd potraw, aromat, to czy potrawa budzi zachętę do tego, żeby ją zjeść.
Tak, najpierw były dania
W kategorii dowolnej, czyli ocenialiśmy te dania, które uczestnicy przygotowali samodzielnie w domu i tutaj wykończyli. Drugą kategorią była wieprzowina i ostatnia kategoria będzie za chwilę, czyli to będzie drób.
Również goście mieli możliwość wcielić się w szacowne jury, oceniając potrawy przyrządzone w specjalnych smokerach.
Organizujemy dodatkowo konkurs kusiciela. To są dwie ekipy profesjonalne, które startują na grillach do barbecue.
Czym różni się barbecue od zwykłego grilla?
Grillowanie jest to obróbka termiczna bezpośrednio nad ogniem w wysokiej temperaturze, natomiast barbecue jest to grillowanie w niskich temperaturach pod przykryciem, gdzie źródło temperatury jest poza grillem. Zdrowa, dobra żywność, przede wszystkim nie grillowana bezpośrednio nad ogniem, gdzie spływa tłuszcz, pali się ten tłuszcz i potem te produkty są takie przesączone taką goryczką.
Po 3 godzinach jury ogłosiło wyniki konkursu. Rywalizacja była zacięta, ale zwycięzca może być tylko jeden.
Stowarzyszenie Sołtysów Powiatu Starogardzkiego. Wielkie brawa!
Przepis nie jest absolutnie tajemny, kompletna improwizacja i troszeczkę serca, a ponadto dobry duch i opieka pana Janka sprawiło, że mamy pierwsze miejsce.
Organizatorzy już zapowiadają, że następna impreza będzie z jeszcze większym rozmachem. Nie możemy się już doczekać. Polecamy również zobaczyć Jarmark Joannitów w Skarszewach oraz inne ciekawe produkcje. Szukaj nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij polubić kanału.